Siemaneczko mordeczki, witam was w nowej serii na kanale Sword and Sandals, jedyneczka, gladiatorzy i zaczniemy sobie nowym gladiatorem, yy, dlatego że po prostu, yy, szczerze mówiąc, podejście to jest moje drugie w Steamowej wersji i chciałbym właśnie wam pokazać troszeczkę więcej niż doszedłem tam, yy, bo jestem ciekaw, jak będzie z kolejnymi gladiatorami, więc no można pomyśleć yy, i troszeczkę to przejść albo po prostu będziemy powtarzać, bo wiem o tym, że jest taka możliwość. Dobrze, nazwijmy go swojego tutaj chłopa Roman i skin color zostawimy. Może włosy tylko zrobimy jakieś tutaj mm, byle jakie, randomize. O, taki, taki wiking, tylko normalny chłop. Strange, taki dziwny tutaj nam zrobiło, ale dobra, może być. siedem trzy trzy, więc siedem jeden trzy trzy. No dobra. Okej, no to lecimy sobie właśnie na naszym tutaj statku yy, piratów praktycznie. Uderzyliśmy w górę lodową, gdzie po prostu zatopił nam się statek, a my zrobiliśmy abordaż. Więc, znaczy abordaż, no uciekliśmy z tonącego statku, czyli tak jak Titanic, tak. Moglibyśmy to skipnąć, no ale fajne właśnie tu jest opowiastka, ten początek taki tej gry. I gdzie płyniemy? Tego nie wiadomo. Nie wiemy. Na pewno tam, gdzie będziemy musieli walczyć jako gladiator. No dobra, no dopłynęliśmy do jakiejś osady. Więc lecimy. No i musimy teraz areny, areny zaliczyć. Areny są w miarę takie trudniejsze. Hmm, mamy piętnaście armora, dwadzieścia osiem hitpointsów, no i powinniśmy z nim wygrać na spokojnie. Ja go tutaj chcę zdenerwować troszeczkę. No chodź tu, ciutek. Za jednym H T od razu. Dobra, teraz możemy sobie pójść tak. W... O, takie coś, rozwiązanie. Jeszcze nie bierzemy żadnego oręża. Yy, dlatego, że się nie opłaca w tym momencie jeszcze. Zielony goblin tutaj chce zaatakować.
Ja go mogę tutaj właśnie rozwalić ręcznie. Eee, widzicie? Pięknie, udało nam się. Kolejny level i tak. Eee, tu chcę atak. I jedno w życie. Dobra, teraz możemy sobie kupić oręż. Oręż, opłaca się tutaj kupić miecz. Yy, właśnie ten. I mamy pierwszego bossa. No, zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. No, ma większy agility. No i praktycznie tutaj ma charyzmę i staminę ma większą. Więc mniej się tutaj... O, teraz ja go tutaj zdenerwowałem. Eee... On mnie tutaj jakoś atakuje tak dziwnie. Ja tutaj mogę w tym momencie wyspać się. Czemu ty mnie tutaj tak... On mnie może atakować, a ja go nie. O, krytyk. Pięknie. Udało nam się go pokonać. Może na farcie nawet, powiem tak szczerze. pięć do dziewiętnastu, mamy cztery do szesnastu, więc bierzemy od razu jego oręż. I w tym momencie pójdziemy sobie w... Hmm, to jest właśnie to. Decyzja. Ja bym poszedł w Vitality i dwa razy w Strength. No i tutaj się opłaca teraz pójść do tego. Znaczy jeszcze się nie opłaca, no bo najlepiej na szóstym to by było wziąć. To ma sześć, to ma dziewięć, tak? Ja chciałem tutaj ręce. To ma dwa, to ma trzy. Hmm, żeby nie przepłacać zbytnio. Buty mamy. Statystyka. Itemy. Eee, buty mamy na czwartym. Shitguard mamy na czwartym. Noob mamy tutaj, noob mamy tutaj. Helmet jest w miarę wysoko. Znaczy, nie ma w ogóle. <laughs> W miarę wysoko, to ja powiedziałem. Eee, więc możemy się cofnąć. Pójść na arenę. Zobaczyć. On potrzebuje tutaj większy armor. Eee, ma. I, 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 i. Charyzmy ma dużo. Dobra. Więc my sobie możemy tutaj wziąć teraz tak. Yy, shielda. Na szóstym tutaj będziemy mogli tego wziąć. On będzie droższy. No, ale...
Tutaj nie to. Rękawy. Mamy te. Tu jest trzeci. Helmet. To jest czwarty, tu jest szósty. Więc od razu na helmet pójdziemy. Yy, I weźmiemy teraz z nim zawalczymy. Powinno nam się udać go pokonać. Yy, dobra, ja sobie tutaj resta mogę walnąć. Resik. O. I normal. A tak pięknie. Więc tak. Yy, myślę, że takie coś rozwiązanie to będzie chyba najsądniejsze, najrozsądniejsze. Yy, bo mamy któryś piąty poziom, więc możemy sobie na spokojnie z czempionem zawalczyć. W tym momencie z wąsaczem. On ma większy armor. Tak, yy, ma mniejszy strength, no atak ma mniejszy, defensa ma troszeczkę większego. I ma lepszą broń. Ale jeżeli my będziemy tutaj mieć lepsze rozwiązanie siłowe, to będziemy się przez niego tarczę wszystko przebijać. Dobra, jeszcze go tutaj sprowokowałem. Ok. I on ma cztery H P. Tutaj mnie odbił. Ja sobie resta walnę. I teraz pięknie mam obcięty, ma teraz y, rękę. Bierzemy jego broń, bo się opłaca. Yy, I tak. Yy, na takiej zasadzie zrobimy, że trochę tutaj w siłę pójdziemy. A nie, nie, nie tutaj chciałem, tylko tutaj chciałem. Tak, bo teraz na szóstym możemy sobie wziąć yy, ten lepszy, lepsze to lub yy, właśnie wziąć se za trzy tysiące mi nie, nie stać mnie na tyle, ale co my tutaj mamy? Gliwes byśmy mogli wziąć sobie na czwarty, yy, na trzeci. No, Okej. To możemy sobie wziąć. Yy, tak, teraz. Co my tutaj możemy kolejnego wziąć? Gutless na czwarty, bo też nam się opłaca. Czwórka, czwórka, czwórka. Noob i noob. Na cztery. Buty na czwórkę. Trzy po prostu wziąć tutaj to na cztery. Chyba to będzie na cztery, będzie lepszym rozwiązaniem. Okej. Więc możemy teraz zawalczyć tutaj z kolejnym. Uda nam się coś tutaj ugrać? Pewnie raczej tak. No i patrzcie, pięknie, pięknie nam tutaj się udało. Eee...
Gladiator, gladiator, gladiator.
O, na takiej zasadzie zrobimy.
Gladiator, gladiator.
Bo teraz będziemy mieć bossa kolejnego, więc teraz byśmy mogli budki sobie wziąć. Budki na cztery. Albo tarczę. Czwarty level, tarcza sześćset, a ta dziewięćset siedemnaście. Nie mam tyle kasy, mam osiemset. Dobra, tam się denerwuj. Ok, więc tutaj zakończymy sobie ten odcineczek. Wiem, taki króciutki, ale za to zobaczymy się w następnym. Mam nadzieję, że bossa pokonamy, bo z tego co pamiętam, to on jest taki trochę upierdliwy i ciężko go też niekiedy zniszczyć. Więc to tyle. Trzymajcie się. Hejos.